Dzień dobry, Robert Elgendi, witam w programie, w którym Polska jest odpowiedzią na wszystkie pytania. To będą takie zmagania polsko-polskie, a to oznacza, że zawsze wygrywa u nas Polska. Oto czwórka zawodników, którzy dzisiaj sięgają po wielkie pieniądze i mam nadzieję, że mają długie ręce, bo kasa wcale nie jest jeszcze tak blisko. Janusz Rydel, grający na pianinie, przedsiębiorca z Warszawy. Cześć, dzień dobry.
Dzień dobry.
E, jakie to przedsiębiorstwo?
Sprzedajemy w necie, tak, tak zwany handel internetowy, albo w sieci, albo tak, ale też i w realu.
Albo w sieci, tak zwany.
<laughs> Wynajem nieruchomości. To jest jedna z moich licznych przedsięwzięć, które co jakiś czas zmieniam, żeby się dostosować do rynku.
Wiesz, gdzie zarabiać pieniądze?
Wiedziałem, wydawało mi się, a teraz jakoś tak.
A tutaj przyjechałeś, żeby co robić, no.
A no właśnie, tak, telewizja, telewizja, tak, to bogata instytucja.
<laughs> No generalnie wszystko zależy od ciebie, jak będziesz odpowiadał. A z czego czujesz się dobrze, mocny?
No, zawsze mnie pasjonowała się muzyka, sport uprawiałem, jestem sędzią lekkoatletycznym, historia.
Okej. Takie kategorie u nas bywają.
Bywają, tak?
Przede wszystkim baw się dobrze, dobrze?
Bardzo dziękuję.
Tego ci życzę. Magdalena Pieślak, która jest miłośniczką planszówek, a także radcą prawnym, także z Warszawy. Cześć.
Cześć.
O czym wolisz porozmawiać? O planszówkach czy o swoim zawodzie?
Może o planszówkach to będzie milej pewnie.
No, tak myślałem. Jakie planszówki? Jakie planszówki?
Różne, o takim zabarwieniu też ekonomicznym, trochę strategicznym. Też bardzo lubię grać i ze znajomymi, i z siostrzeńcami, także pula osób do gry jest spora.
Na co się nastawiasz tu?
No dobrą zabawę.
Super. Gwarantowane.
Super, dziękuję.
Powodzenia. Sławomir Świątecki jest konsultantem obsługi klienta z Katowic. Cześć.
Cześć, miło mi.
Taka legenda jest, wiesz, że udało się komuś dodzwonić tam na biuro obsługi klienta.
No, czasami się udaje.
Psychologiczne podejście masz?
Ciężko powiedzieć, staram się.
Okej, a hobby jakieś masz?
Podróże głównie.
Jak wyjdziesz z pracy, to co robisz wtedy? Na rower?
No, chciałoby się tak pojechać gdzieś jak najdalej się da tak naprawdę. <laughs> Tak, tak, dokładnie.
Żeby uciec od tych telefonów? Trzymam kciuki również za ciebie. Magdalena Chrapowicka-Prządka, asystentka w kancelarii prawnej z Warszawy.
Ja jestem w ogóle z Olsztyna i bardzo często tam wracam i uwielbiam to miejsce.
Warmiaczka.
Warmiaczka pełną piersią.
Poważnymi rzeczami się zajmujesz?
Dosyć odpowiedzialnymi.
Mhm.
Znaczy, e, no, czuwam nad wszystkimi, tak? Nad ich prawidłową, e, nad ich prawidłową pracą, więc Odpowiedzialność moja jest dość spora, niemniej jednak jakoś sobie z tym radzę, jest okej, wszyscy są zadowoleni, to też jest najważniejsze. Jestem już z nimi długo, więc to też o czymś świadczy.
Każdy inny, ale każdy nafaszerowane wiedzą. Miło mi was poznać. Słuchajcie, czas, żebyście wy poznali zasady naszego programu, a w menu Polacy to wiedzą. Swojego rodzaju przystawką jest rozgrzewka. Danie główne to pojedynek, a na deser będzie finałowa obrona. W trakcie tych trzech rund zawodnicy będą odpowiadać na pytania, a na końcu czeka nawet ponad czterdzieści tysięcy złotych. Życzę wam jak największych wygranych. Zaczynamy naszą grę. Wszystkie pytania zostały podzielone na dziesięć kategorii. Oto one. Dziecięce klimaty, folklor, obyczaje i tradycje, historia. Będzie niespodzianka. Legendy, literatura i teatr, oko na świat, przyroda i jej ochrona, sport, życie codzienne. W rozgrzewce każdy z uczestników po kolei naprzemiennie odpowiada na dwa pytania z dziesięciu kategorii, które każdorazowo sam wybiera. Na udzielenie odpowiedzi A albo B uczestnicy mają pięć sekund, a każda prawidłowa odpowiedź to tysiąc pięćset złotych. W tej rundzie nikt nie odpada, a jedynie zbiera środki na konto. To co? Zaczynamy?
Zaczynamy.
Zaczynamy.
Prosimy.
Czas na grę. Janusz, ciebie poproszę o wybór kategorii.
Historię poproszę.
Jednym z happeningów pomarańczowej alternatywy w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku była rewolucja A. Krasnoludków, B. Smerfów.
Krasnoludków, A.
Pewna odpowiedź. tysiąc pięćset złotych. Prawidłowa oczywiście. E, Mówiliśmy o tym, że grasz na pianinie, ale nie rozwinęliśmy tego wątku. E, Bardziej amatorsko, czy tak mógłbyś dać koncert jakiś?
Nie, nie, amatorsko, amatorsko.
Recital?
Ja już nuty słabo pamiętam, ale słyszę, słyszę to, co gram i gram to, co słyszę. O.
Magda, czas na ciebie i twoją kategorię.
Może życie codzienne, poproszę.
Której drodze ekspresowej nadano nazwę Trasa Bohaterów Bitwy Warszawskiej tysiąc dziewięćset dwadzieścia? A. S dwa, B. S osiem.
Odpowiedź B.
Bardzo dobrze. B jak bardzo dobrze. W dwa tysiące dwudziestym roku, w stulecie tej bitwy, jeździsz dużo samochodem?
Preferuję jako pasażer.
Okej. No tak myślałem, że skojarzyłaś...
Natomiast prawo jazdy mam już od wielu lat.
Okej, bo, bo tak właśnie myślałem, że skojarzyłaś, bo jeździłaś już nieraz, znasz tę trasę i w ogóle, bo w ogóle podróże nie są ci obce.
Nie, bardzo lubię podróżować i po Polsce, i za granicą.
Sławomir, czas na ciebie.
A to może poproszę historię.
W bitwie pod Płowcami w tysiąc trzysta trzydziestym pierwszym roku wojska polskie stoczyły zwycięską bitwę z A. Tatarami, B. Krzyżakami.
Odpowiedź B z krzyżakami.
Dokładnie tak. Pomiędzy wojskami Władysława Łokietka a oddziałami Zakonu Krzyżackiego. tysiąc pięćset złotych na twoim koncie. Historię bardzo lubisz, z tego co widzę, ale też i politykę. Co cię najbardziej spośród tych twoich pasji relaksuje?
Literatura, myślę. Jakaś ciekawa lektura.
To znaczy jaka? Jaki gatunek?
Science fiction głównie.
O, to ciekawe. Magda, teraz będę pytał ciebie, tylko z jakiej kategorii?
E, Folklor, obyczaje i tradycje poproszę.
Gdzie w niedzielę palmową odbywa się procesja z najwyższymi w Polsce palmami wielkanocnymi? A. Na Kaszubach, B. Na Kurpiach.
Na Kurpiach. B.
Taki niepewny wzrok na mnie spojrzał. Strzelałaś.
N- nie. Nie, nie strzelałam.
Nie.
T K mnie zmyliło. Obydwa. <laughs> Wiedziałam, że gdzieś na K.
<laughs> Okej.
Wiedziałam, że w regionie Polski na K.
Mhm.
Kurpie Kaszuby nosiło rzeczy. Jest okej.
Ty jeszcze masz jedną taką pasję, o której nie rozmawialiśmy. Chciałbym rozwinąć wątek ogródka.
O tak. <laughs>
O, uśmiech na twarzy się pojawił. Trafiłem.
Tak, to całkiem niedawno odkryłam w sobie tę pasję. Odkrywam nowe rodzaje kwiatów, wreszcie się uczę ich nazw. Eee, wiem, jak, jak je pielęgnować.
A które są najpiękniejsze w ogrodzie? I najłatwiej je pielęgnować właśnie.
Najpięk- Najpiękniejsze, no tutaj będę, pojadę sztampowo, róże są. No, no, ja najbardziej uwielbiam. Najłatwiej, najłatwiejsze są w pielęgnacji, najdłużej cieszą oko, e, ponieważ te sezonowe kwiaty, tak jak na przykład teraz, to nie wiem, surfinie, które pięknie pachną, pięknie wyglądają, ale krótko cieszą oko.
Mm.
Natomiast róże potrafią przy dobrej ręce dwa razy w roku zakwitnąć i to jest wówczas największa... E,
Nagroda dla tak, tego, który uprawia ogródek.
tak.
No dokładnie tak. Januszu, patrzę już na ciebie, bo czas na twoją drugą kategorię.
No to niech będzie sport.
Która drużyna zdobyła w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku pierwszy w historii Puchar Polski w piłce nożnej mężczyzn? A. Sparta Lwów, B. Wisła Kraków.
Wisła Kraków.
Wisła, która wygrała ze Spartą.
Wow.
E, Magda, czas na ciebie.
Może tym razem przyroda i jej ochrona.
Których drzewostanów jest w Polsce więcej? A. Liściastych, B. Iglastych.
Iglastych.
I dobrze. W Polsce przeważają bory sosnowe, a w górach świerkowe. Sławomir, co tym razem?
A może teraz sport.
Które wyróżnienie Robert Lewandowski zdobył w dwa tysiące dwudziestym roku? A. Piłkarz roku UEFA. B. Drugie miejsce w Złotej Piłce.
W dwa tysiące dwudziestym to było, zdaje się, drugie miejsce w Złotej Piłce.
Nie, przeciągałeś, długo myślałeś, nie, nie trafiłeś. Nie. Tym, wtedy w ogóle przegrał z Messim w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku to miało miejsce. Chodziło o piłkarza roku UEFA. Magda, co tym razem?
Zaskoczmy się. Niespodzianka.
Krewni po kądzieli to krewni ze strony A. Matki, B. Ojca.
Matki.
<laughs> Piękne masz reakcje. Zamknęłaś oczy? Nie, nie, nie byłaś pewna?
Eee, byłam pewna. <laughs>
I zostawmy to.
Takie.
E, bardzo się cieszę, bo każdy z was ma na swoim koncie jakieś pieniądze, czyli szykuje nam się bardzo wyrównana, zacięta rywalizacja. Czy tak będzie? To się zaraz okaże, bo przed nami pojedynek. W drugiej rundzie na naszych uczestników czeka dwadzieścia pytań z tych samych dziesięciu kategorii. Uczestnicy zgłaszają się do odpowiedzi naciskając przycisk i mają pięć sekund na odpowiedź. Za udzielenie prawidłowej dostają dwa tysiące złotych, a nieprawidłowej tracą dwa tysiące, chyba że tyle nie mają, wtedy zostanie im zero. Jeśli nikt się nie zgłosi, to wszyscy tracą tysiąc złotych, żeby nie było ociągania. Zwycięzca pojedynku wchodzi do finału. No tym razem wszystko też jest jasne, poprzeczka idzie w górę, emocje też, ale będzie więcej zabawy, mam nadzieję. Zaczynamy pojedynek. Ale zaczniemy bardzo delikatnie. Od dziecięcych klimatów. Za kogo przebrał się wilk, chcąc zjeść czerwonego kapturka? Magdalena.
Za babcię.
Na zielono dwa tysiące złotych dodajemy, masz już pięć. Kolejna kategoria. Folklor, obyczaje i tradycje. W którym regionie Polski przysmakiem końcówki karnawału jest popielnik, czyli ciasto wypiekane z zapustnych resztek? Magdalena.
Podlasie.
Kaszuby. To była prawidłowa odpowiedź. Kolejna kategoria to historia. Jak nazywa się pierwsza polska królewska dynastia? Janusz najszybszy.
Piastowie.
Oczywiście chodziło o dynastię Piastów. Kolejna kategoria. Niespodzianka. W jakich aspektach występują czasowniki w języku polskim? Magdalena?
Osobowe.
W aspektach dokonanym i niedokonanym.
Och.
Czas na legendy. Legenda wiąże miasto Mikołajki z pewnym królem. Jaki to król?
Król Sielaw. Myślałem, że Magdalena się zgłosi. Mikołajki całkiem blisko Olsztyna.
No całkiem blisko.
Literatura i teatr. Które zwierzę jest głównym bohaterem bajki Ignacego Krasickiego Przyjaciele? Magdalena?
Lis i kogut.
Nie, zajączek. Ale masz swoją taktykę, ryzykujesz. Jak jest zero, no to nic nie tracisz.
Oczywiście.
Was też zachęcam do refleksu większego. A kolejna kategoria to oko na świat. Bulanda. Tak brzmi nazwa Polski w języku, którym na świecie posługuje się ponad dwieście milionów ludzi. Jaki to język? Sławomir.
E, arabski.
Bardzo dobry. Bardzo dobra odpowiedź. To jest język arabski.
Jaki? Jaki? Arabski.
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 Przyroda i jej ochrona. Jak się nazywa gatunek chrząszczy należących do największych w Polsce, których samce mają wydatne żuwaczki w kształcie poroża jelenia? Sławomir.
E, Jelonek Rogacz.
Czy chodziło o jelonka rogacza? Ciekawe. Zobaczmy. Tak właśnie wygląda jelonek?
Mam nadzieję, że tak. <laughs>
No tak, dokładnie tak. cztery i pół tysiąca złotych już na koncie Sławomira. Kolejna kategoria to sport. W której konkurencji lekkoatletycznej Tadeusz Ślusarski zdobył dla Polski? Janusz?
W skoku o tyczce.
To zobaczmy. Tak jest. Prawidłowa odpowiedź. Czytasz mi w myślach, bo nawet nie powiedziałem, co zdobył, gdzie zdobył. Chodziło o złoty medal na Igrzyskach w Montrealu w siedemdziesiątym szóstym, no a także w Moskwie srebrny w osiemdziesiątym.
W Montrealu.
Kolejna kategoria. Życie codzienne. Na rewersie którego polskiego banknotu widnieje zarys Zamku Krzyżackiego w Malborku? Magdalena.
Na dwudziestozłotowym.
Na takim zielonym, na setce.
Na setce.
Jesteśmy na półmetku. Zobaczcie, co się dzieje. Wszystko jest jasne. Do końca bardzo dużo pytań i jeszcze mnóstwo pieniędzy, więc wszystko może się wydarzyć. Dziecięce klimaty. Ale nie będę zadawał pytania. Na razie. Popatrzmy. Magda się zgłosiła.
Szczebrzeszyn.
Przeczytam pytanie. Za sprawą czyjego wiersza chrząszcz trafił na pomnik w Szczebrzeszynie? Czyjego? Znałabyś odpowiedź? Jakbyś poczekała na to pytanie do końca?
Brzechwy?
No, dokładnie tak. Tym razem nie opłaciło się.
Niedawno byłam w Szczebrzeszynie. <laughs>
No widzisz. Yy, folklor, obyczaje i tradycje. Andrzejki to dzień wróżb matrymonialnych dla panien. A jak się nazywa przypadający na noc z dwudziestego czwartego na dwudziestego piątego listopada obrzęd takich wróżb dla kawalerów? Katarzynki.
Hmm.
Kolejna kategoria. Historia. W którym roku biało-czerwone barwy narodowe po raz pierwszy zostały uregulowane prawnie? Magdalena?
tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty.
Wcześniej, dużo wcześniej. W tysiąc osiemset trzydziestym pierwszym roku w uchwale Sejmu Królestwa Polskiego, e, dokładnie siódmego lutego tego roku. A teraz będzie niespodzianka. Jeśli ktoś stracił rezon, to znaczy, że co stracił? Januszu, jaka jest odpowiedź?
Animusz.
Czy możemy ją uznać?
Wow.
Możemy. Zaskoczony?
No tak, niepewnie.
Więcej odwagi, moi drodzy. Zwłaszcza ci, którzy mogą sobie na to pozwolić. Teraz kategoria legendy. Jak się nazywa pokonany podstępem z użyciem lustra? Magdalena?
Bazyliszek. <clears throat>
Trafiony, zatopiony. <laughs> Dokładnie tak. Stwór z warszawskiej legendy, który rezydował w podziemiach kamienicy przy Krzywym Kole. Tak brzmiało w całości to pytanie. Literatura i teatr do końca zostało pięć pytań. Kto z grona polskich laureatów Nagrody Nobla posługiwał się pseudonimem literackim Litwos? Najszybszy Sławomir.
Był to Henryk Sienkiewicz.
I była to bardzo dobra odpowiedź. Oko na świat. Jak się nazywa szwedzki zespół muzyczny? Sławomir?
Wydaje mi się, że chodzi o Sabaton.
No teraz to mnie zaskoczyłeś. Wow, naprawdę. Jak się nazywa szwedzki zespół muzyczny zafascynowany historią, który stworzył utwory o bitwie nad Wizną, Powstaniu Warszawskim czy Dywizjonie trzysta trzy? Czytasz mi w myślach.
Staram się.
Przyroda i jej ochrona. Na jaki kolor kwitnie jaskier ostry, najpospolitszy gatunek jaskrów? Sławomir.
Żółty.
Dokładnie tak. Do końca zostały dwa pytania. Kategoria sport. Ma na imię Justyna. Sławomir.
Kowalczyk.
Zdobyła pięć medali olimpijskich i osiem w Mistrzostwach Świata. To oczywiście Justyna Kowalczyk. W której dyscyplinie odnosiła te sukcesy? W której?
W biegach narciarskich.
Wszyscy chóralnie odpowiedzieli. Dokładnie tak. <clears throat> Ostatnie pytanie, decydujące. Obaj panowie możecie się znaleźć w tym finale. Życie codzienne. W brydżu. Jaką nazwę ma partner osoby rozgrywającej, który wykłada swoje karty na stół po zakończeniu licytacji? To dziadek. Chyba nie gracie w brydża. Nie. Ale ta gra też już dobiegła końca i wszystko w związku z tym jest jasne. Czwarta pozycja, Magdalena. Na podium, na trzecim miejscu, czyli brązowy medal, Magdalena, Sławomir i Janusz. I tutaj rozstrzygnęła się ta rywalizacja między wami. Zwycięsko Sławomir wyszedł z tej batalii, Janusz na drugiej pozycji. Sławku, wielkie gratulacje, a wam też dziękuję za te emocje i za dobrą zabawę. Myślę, że wszyscy takie właśnie będziemy mieli wspomnienia, ale świetna walka do samego końca. I teraz tylko jeszcze ostatnie pytanie, już poza punktacją, Sławku. Możesz zagrać w finale sam albo z kimś, jeżeli będziesz chciał skorzystać z jego pomocy, ale też i podwoić dorobek, zwiększyć go. Decyzja należy do ciebie, czy zabierzesz kogoś do tego finału.
Wydaje mi się, że jednak spróbuję sam, tak może będzie szybciej.
Solista. No dobrze. Bardzo raz jeszcze dziękuję wam za te emocje, ale teraz będą znacznie większe, bo trzecia runda to finałowa obrona. Jeżeli dzwonicie państwo na infolinię, to możecie trafić na Sławka, który przyjechał do nas z Katowic. Sławek akurat odbiera telefon, tak jak i odebrał ochotę do gry pozostałym rywalom w naszym programie. Chociaż zacięta była rywalizacja między tobą a Januszem do samego końca.
Tak, no bardzo blisko byliśmy. No tak naprawdę ułamek szczęścia zdecydował.
Dokładnie tak. Ja myślałem nawet, że ty będziesz chciał z nim zagrać, bo razem mielibyście całkiem pokaźną sumę, ale jednak jesteś indywidualistą.
No to jest też tak, że tak naprawdę obawiałem się trochę, że może wspólnie jednak te narady zabrak, zabrałyby tę chwilę, której mogłoby zabraknąć.
dziewięćdziesiąt sekund to całkiem sporo czasu, jak na finał i na odpowiedź prawidłową na dziesięć zadanych przeze mnie pytań. Jeżeli się pomylisz, ubędzie z twojego konta dziesięć procent. Ja będę czytał kolejne pytanie w ramach oczywiście upływającego czasu. Odpowiedzi tak lub nie. Udzielaj, najlepiej czekając do końca, aż doczytam pytanie.
Bronisz sześciu i pół tysiąca złotych. Masz jakieś pytanie do mnie?
Myślę, że wszystko jest jasne.
Okej, skoro tak, to czas start. Alternatywy cztery to serial wojenny, tak czy nie?
Nie.
Część polskich Sudetów leży w zlewisku Morza Północnego, tak czy nie?
Tak.
Na wrocławskim pomniku Bolesław Chrobry siedzi na koniu, tak czy nie?
Tak.
Doda rozpoczęła karierę artystyczną jako aktorka musicalowa, tak czy nie?
Nie.
Widniejący na dowodach osobistych numer C A N ma sześć cyfr, tak czy nie?
Tak.
W Krakowie znajdują się trzy obserwatoria astronomiczne, tak czy nie?
Tak.
Jaszczurka zwinka jest w Polsce najliczniej występującym gadem, tak czy nie?
Tak.
Kraków jest gospodarzem piątej edycji Igrzysk Europejskich w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, tak czy nie?
Tak.
Słowo zrobiwszy to przykład imiesłowu przysłówkowego uprzedniego, tak czy nie?
Tak.
Doktor Judym to bohater powieści Stefana Żeromskiego pod tytułem Przedwiośnie, tak czy nie?
Nie.
Kampinoski Park Narodowy nie jest największym pod względem powierzchni parkiem w Polsce, tak czy nie?
Tak.
Przykładem figury retorycznej nazywanej hiperbolą lub przesadnią jest fraza spiesz się powoli, tak czy nie?
Nie.
Kupowanie towarów lub usług za granicą w celu wykorzystania ich na rynku wewnętrznym nie jest nazywane eksportem, tak czy nie?
Tak.
Możemy się zatrzymać. Możemy odetchnąć głęboko. Możemy się ucieszyć. Mamy na to osiem sekund jeszcze. Nie, no masz więcej, naprawdę osiem sekund to zostało jeszcze do końca tego finału, ale nie potrzebowałeś wcale dziewięćdziesięciu.
No udało się.
Trzy błędy. I cztery tysiące pięćset pięćdziesiąt złotych zostało ci. Gratuluję. A te błędy z czego wynikały?
Dziękuję bardzo. No tak naprawdę z pośpiechu. No to jest tak, że jeżeli te sekundy lecą, mamy tego świadomość, nie da się czasami pomyśleć.
Się zdenerwowałeś po tym drugim, prawda? Miałem takie wrażenie.
Trochę tak, trochę tak. No bo to jest tak, no ma się świadomość, że ten czas leci.
Najgorsze jest to, że ma się świadomość, że czas leci i ma się wiedzę, prawda? Bo ty te odpowiedzi znałeś prawdopodobnie.
No dokładnie tak, właśnie trzeba, czy tych obserwatorów jest trzy, cztery, jak to policzyć?
Doda rozpoczynała w musicalu karierę?
No teraz wiem, że tak. Tak naprawdę tego nie wiedziałem akurat.
Ale Dodę znasz.
Nie no, znać znam oczywiście. Nie, nie bezpośrednio z widzenia, ale...
Ale ona cię teraz być może ogląda. Może ona już cię zna.
Pozdrawiam.
E, Drodzy Państwo, zwycięzca naszego programu dzisiejszego, Sławomir, bardzo, bardzo ci dziękuję i gratuluję.
Dziękuję również.
Pomysł jakiś na wykorzystanie tych pieniędzy?
Eee, no, jeszcze tak spontanicznie nie będę mówił, ale na pewno coś wpadnie do głowy.
Spokojny do samego końca, chociaż emocje były i to całe niemałe, niemałe.
Były, owszem. To prawda.
Dziękujemy za dziś i do zobaczenia w kolejnym odcinku za tydzień. Wszystkiego dobrego!